Go Buster!
Zobaczcie, to autobus Buster i traktor Terry. Wygląda na to, że będą się ze sobą ścigać. Buster wygląda na bardzo pewnego siebie, za to Terry nie ma zbyt zadowolonej miny. Ciekawe, kto wygra. Zaczynamy! Gotowi? Do startu? Start! I ruszyli! Buster wysuwa się na prowadzenie. Naprzód, Terry! Dasz sobie radę! Wydaje mi się, że Terry nie jest tak szybki jak Buster. Zaraz, co to? O, Buster, nieładnie się tak popisywać. Biedny Terry. Buster jest przekonany, że wygra wyścig. Pamiętaj, że najpierw musisz dojechać do mety, Buster. Dalej, Terry. Masz jeszcze szansę. Oj, Buster, to bardzo nieładnie. Dalej, Terry, pokażesz Busterowi, że aby wygrać, nie wystarczy być szybkim. Buster jest już bardzo daleko. Patrzcie, jak pędzi przez błotniste kałuże w stronę mety. Oj, Buster, wiem, że jest gorąco, ale nie możesz się zatrzymać. Jeszcze nie skończyłeś wyścigu. O, popatrzcie, to jabłonka. Wydaje mi się, że Buster zamierza uciąć sobie drzemkę w jej cieniu. Nieładnie, Buster. Chyba zaczynasz być zbyt pewny siebie. Ojej, Buster usnął. I zobaczcie, kto to taki. To traktor Terry. Udało mu się wyprzedzić Bustera. Och, niemądry Buster, spałeś zbyt długo. I znowu pędzi w stronę mety. Nie wiem, czy spodoba mu się to, co tam zastanie. Jeszcze trochę, Buster. Ale gdzie się podział Terry? Haha, tutaj jest! Terry przekroczył metę jako pierwszy. Niemądry Buster, trzeba było nie spać tak długo i nie trzeba było się tak popisywać, bo pokazałeś, że to wolna i spokojna jazda pomaga wygrać wyścig. Do zobaczenia, Buster! Do zobaczenia, Terry! Buster, wstawaj! Zobacz, to płatek śniegu. To może oznaczać tylko jedno. Pada śnieg. Wow, śnieg! Ale chwileczkę. Gdzie jest choinka? Ta się raczej nie nadaje. Spójrzcie, to drozd. Ciekawe, o co mu chodzi. Chyba chce, żeby Buster pojechał za nim. Och, chce pomóc Busterowi znaleźć choinkę na święta. Te nie wyglądają najlepiej.
Wow, ta będzie idealna. Buster też tak uważa. Zobaczmy, czy uda mu się ją podnieść i zawieźć do domu. Ależ ta choinka jest wysoka. Ostrożnie, Buster. O, ale się chwieje. Nie zatrzymuj się, Buster. Już prawie jesteś na miejscu. O, właśnie tak. Buster wiezie ją do garażu. Nie wiem, czy się tam zmieści. Jest bardzo duża. Uważaj na zakrętach, Buster. O nie! Pilnuj tyłu, Buster. Zgubiłeś drzewko. Patrz za siebie. Szybko, szybko, pospiesz się. Zawróć. O nie, Buster. Co się stanie z twoją choinką? Zobacz, wzbiła się w powietrze. O nie, drzewko jest coraz dalej. Szybko, Buster. Może uda ci się je dogonić. Choinka skacze przez światełka. Miałeś szczęście, Buster. Choinka wygląda pięknie. I nie musisz jej dekorować. Ale piękna choinka. Całe szczęście dotarła tu w jednym kawałku. Spójrzcie. Są tu też Terry i Scout. Przyjechali, by spędzić święta z Busterem. Dobra robota i wesołych świąt, Buster. Cześć, Buster. Widać, że świetnie się bawisz, jeżdżąc przez błotniste kałuże. Haha, wszystko będzie w błocie. A kto to? To traktor Terry. Jest bardziej ostrożny od Bustera. Buster świetnie się bawi, pędząc przez te kałuże. O nie! Jedzie prosto na Terry'ego. Uff, było blisko. Ostrożnie, Buster. Na kałuży można się poślizgnąć. O rany! Traktor Terry nie jest zadowolony zachowaniem Bustera. Buster zaczyna zabawę od nowa. Uwaga! O nie! Buster utknął. Niemądry Buster. I co on teraz zrobi? Słońce zachodzi, robi się ciemno. Mam nadzieję, że Buster jakoś sobie poradzi. Patrzcie, to traktor Terry. Terry, proszę, pomóż Busterowi. Wystarczy jedno mocne pchnięcie. Dasz radę? Raz, dwa, jedziemy! Hurra! Dzięki, Terry! O, Buster! Całe szczęście, że Terry tu był i uratował Bustera. Papa, Terry! Papa, Buster! Spójrzcie, to Buzz Buster. Wygląda na całkiem zadowolonego, prawda?
Ale o nie, zaczęło padać, a do tego przerażająco grzmi i błyska. Jak Buster to przetrwa? Ojej, nadciągają chmury, będzie burza. O rany, uważaj na Scout. Buster! Buster bardzo boi się burzy. Zostawił Scout w tyle. Scout jest zła, a do tego jej koła ugrzęzły w kałuży. Cały czas błyska. Uff. Buster stoi bezpiecznie w garażu. Ale co ze Scout? Biedny Buster bardzo boi się grzmotów i błyskawic. Spójrzcie, zobaczył Scout. Naprawdę utknęła w kałuży. Czy Buster znajdzie w sobie tyle odwagi, by jej pomóc? Dasz radę, Buster! Ach, te błyskawice są takie oślepiające i straszne. Buster słyszy, że Scout próbuje wydostać się z kałuży. Tak jest! Pomóż jej, Buster! Buster bardzo chce pomóc koleżance. Powinno wystarczyć jedno mocne pchnięcie. Hurra! Scout jest wolna! Spójrzcie, jak się cieszy! Dobra robota, Buster! Och, nadal bardzo głośno grzmi. Ale Buster już się nie boi. Buster i Scout radośnie wracają do garażu, aby skryć się przed deszczem. O, haha, ten grzmot sprawił, że obydwoje aż podskoczyli. Widzicie? Burza może być całkiem fajna. Pa, pa, Buster! Pa, pa, Scout!
Buster i Scout jadą do domu. Chwileczkę, co to było? O rany, to mały reniferek. Chyba się zgubił. Buster próbuje go pocieszyć. O, myślę, że reniferek chce się pobawić. Malec jest bardzo skoczny. Buster rzuca śnieżką. Ups, przepraszam, Scout. Zabawa z nowymi przyjaciółmi jest bardzo miła. Buster zbudował śnieżną skocznię. Ciekawe, co on zamierza. Brum! Buster wyskoczył wysoko w górę. Przyszła kolej na reniferka. Hopsa! Teraz skacze Scout. Ups, przepraszam, Busterze. Ale gdzie się podział nasz reniferek? Przyjaciele podążają po śladach. Tutaj.
Reniferek się przed nimi schował. Dokąd jedzie Scout? To śnieżna zaspa. Zobaczcie, pod śniegiem jest Scout. Rety, to ślady kolejnych reniferów. Te są dużo większe. Ciekawe, dokąd one prowadzą. Przyjaciele postanowili to sprawdzić. Ślady wiją się między drzewami. Zobaczcie, to mama i tata renifer. Są bardzo szczęśliwi, że znaleźli swojego synka. Zabawa z Busterem i Scout bardzo się reniferkowi podobała, ale przyszedł już czas pożegnania. Do widzenia, reniferku. Wkrótce znów się zobaczymy. Na jarmarku fajnie nam, Buster i dziadek są tam. Strąć puszki te, a przekonasz się, że wielki miś nagrodą jest. Buster próbuje swych sił, taki pewny był. Namierzył cel, lecz nie trafił weń. Musi poćwiczyć swój rzut, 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 swój rzut, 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 rzut. Więc Buster smutny jest, dziadek co robić wie. Już puszek ma stos, przygotował go do ćwiczenia, gotów jest. Buster ociąga się, dziadek pokazać mu chce. Długi oddech weź i namierz swój cel. Puszki już lecą w dół, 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 w dół, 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 dół. Buster próbuje znów, dziadek przygląda się mu. Zamierza się, lecz mija swój cel. Czas na głęboki wdech. Oczy zamyka więc, nagroda blisko jest. Tak stara się, misiego już jest, gdy puszki spadają. Trzask, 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 trzask. Na jarmarku bawimy się, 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 się. Nadszedł nowy dzień i Buster jest bardzo przejęty. Dzisiaj są urodziny Digleya. Buster nie może się już doczekać przyjęcia urodzinowego. Najszybciej jak się da, Buster zjada śniadanie. Zobacz, to Scout. Przyjaciółka ma prezent dla Digleya. Ślicznie go zapakowała. Wspaniale. O nie! Buster przypadkowo najechał na prezent. Prezent spłaszczył się i wygląda jak naleśnik. Biedny Buster zrobił to niechcąco. Ale chwileczkę. Buster ma jakiś pomysł. Zobacz, Scout podnosi stary karton. A Buster zabiera miskę ze słodyczami. Mają jeszcze drewniany kijek. I pudełko z przyborami do robótek ręcznych. Ciekawe, co oni kombinują. To nowy prezent. Ale co może być w środku? Buster i Scout spieszą się na przyjęcie do Digleya. Nie chcą się spóźnić. Digley czeka. Przyjęcie już się zaczęło. Uff, oto Scout i Buster. Dotarli na czas. Digley otwiera prezent i... O rany! To piniata! To urodziny Digleya, więc to on spróbuje rozbić piniatę kijkiem. Do dzieła, Digleyu! Jeszcze raz! Trzask! Tylko spójrz na te słodycze. Wspaniały prezent urodzinowy. Oto Buster i Scout. Świetnie się bawią, jeżdżąc po błotnistych kałużach. Ale, o nie, biedna Scout nie czuje się zbyt dobrze. Oj, nie martw się. Jutro możecie się znów pobawić. Buster wrócił do domu i postanowił coś przekąsić, ale orety, przed zjedzeniem jabłka Buster nie umył brudnych kół. To nie jest higieniczne. Poza tym Buster narobił wszędzie błotnistych śladów. Następnego ranka mama budzi Bustera, ale... O nie! Buster nie wygląda zbyt dobrze. Biedny Buster.
Ojejku, Buster ma gorączkę. Dzisiejszy dzień Buster spędzi w domu. Czas przyjąć lekarstwo. Busterowi niezbyt się to podoba, ale mama wie, że lekarstwo pomoże mu wyzdrowieć. I już, nie było tak źle. Teraz Buster musi trochę odpocząć. Następnego ranka Buster czuje się znacznie lepiej. Scout też już wyzdrowiała. Przyjaciele mogą teraz pobawić się na dworze. Ale czekajcie, mama mówi, że najpierw trzeba umyć ręce, żeby znowu nie zachorować. Świetnie wam poszło. Jeszcze chwilkę. Mama ma kolejny pomysł. Przyjaciele mogą założyć maski, żeby zabezpieczyć się przed chorobą. Wspaniale! Teraz Buster i Scout są gotowi do bezpiecznej zabawy na zewnątrz. Oboje są bardzo szczęśliwi, bo lubią, kiedy wszyscy są zdrowi. Rany! Buster i przyjaciele wracają właśnie z zabawy w halloweenowe zbieranie słodyczy. W wiaderku Bustera znalazło się mnóstwo pysznych smakołyków. Dziadek przypomina Busterowi, że nie należy jeść za dużo słodyczy naraz. Buster udał się do swojego pokoju. Teraz, kiedy nikt nie widzi, Buster je tyle słodyczy, ile mu się podoba. Ała, to naprawdę bolało. O nie, Busterowi rusza się ząb. Jest nieźle przestraszony. Mama przyjechała zawołać Bustera na kolację, ale Buster ukrywa swój kłopot. Chyba nie chce, żeby ktokolwiek wiedział o jego ruszającym się zębie. Kolacja jest gotowa. Na talerzu jest mnóstwo pysznych warzyw. Ale Buster nie chce jeść. Mama widzi, że Bustera coś trapi. Buster pokazuje mamie swój ruszający się ząb. No tak, dziadek wie, co trzeba zrobić. Doradza Busterowi, żeby wziął gryza kukurydzy. Zobacz, luźny ząb wypadł. To wcale nie było takie straszne. Buster czuje się dużo lepiej. Pora położyć się spać. Mama mówi Busterowi, żeby włożył ząb pod poduszkę. Kiedy Buster zaśnie, wróżka zębuszka zamieni ząb na małą niespodziankę.
Następnego ranka Buster budzi się i... Rety, to duża złota gwiazdka! Buster z dumą przykleja ją sobie na zderzak. Buster już wie, że gdy rusza się ząb, to wcale nie ma się czego bać.
Cześć, Busterze. Czy widzisz coś wysoko na niebie? O rety, to sanie świętego Mikołaja! Jak one szybko mkną! Ojej, chyba zaraz się rozbiją. Szybko, Busterze, jedź i zobacz, czy święty Mikołaj nie potrzebuje pomocy. O rany, są sanie i renifery. Zobacz, jest też święty Mikołaj. Ojej, sanie są połamane. Jak teraz Mikołaj dostarczy wszystkie prezenty na czas? Ciekawe, czy Buster może mu jakoś pomóc. Wygląda na to, że święty Mikołaj ma pomysł. Ciekawe, co to takiego? O, Mikołaj usiadł na Busterze. I co to za magiczny proszek? Oj, na zdrowie, Busterze. W porządku, ruszaj w drogę. Uważaj na drzewo! Wow! Buster lata! Dokładnie tak jak sanie świętego Mikołaja. Teraz na pewno dostarczą wszystkie prezenty na czas. Zobacz, to Scout. Skąd wziął się ten prezent? Świetna robota, Busterze i święty Mikołaju. A tu Digley dekoruje choinkę na placu miejskim. Wesołych świąt, Digley! Jest i Terry na swojej farmie. Jemu również Buster i święty Mikołaj zostawili prezent. Wow! Dostarczyliście wszystkie prezenty. Dobrze się spisałeś, Busterze, pomagając świętemu Mikołajowi. Czas, żeby Mikołaj wrócił do domu na biegunie północnym. Znowu ten magiczny proszek. Już rozumiem. Ten magiczny proszek sprawia, że Buster może latać. Wesołych świąt, Busterze! To Buster, Scout i Digley. Jest Wigilia Bożego Narodzenia i wszyscy z niecierpliwością czekają na świętego Mikołaja z prezentami. Pora spać, kochani! Święty Mikołaj przyjdzie dopiero, jak smacznie zaśniecie. O rety, to ten podstępny łobuz Bandit. Co on znowu knuje? Jest święty Mikołaj. Właśnie kładzie prezenty pod choinką. Musi być dzisiaj bardzo zajęty. O nie! Bandit kradnie wszystkie prezenty spod choinki. Ale z niego łobuz. Próbuje się wymknąć?
Oj, zasłużyło ci się, bandicie. Co on teraz zobaczył? To złota, bożonarodzeniowa gwiazdka. Ją też chce ukraść. O rety, próbuje ściągnąć ją prosto z choinki. Zobacz, bandit cały się zaplątał. Nie będzie mu tak łatwo się z tego wydostać. Zajęło mu to całą noc, ale bandit w końcu się uwolnił. Teraz wymyka się z prezentami. Oj, biedny Buster. Wszystkie prezenty zostały skradzione. Busterowi jest bardzo przykro. Bandit to naprawdę wielki łobuz. Ale chwileczkę. Co się dzieje? Co robi bandit? Zobacz. Bandit odkłada wszystkie prezenty z powrotem pod choinkę. On chyba nie jest aż taki niedobry. Hurra! Wszystkie prezenty są pod choinką. Buster jest naprawdę szczęśliwy. Wesołych świąt! To święty Mikołaj. Chyba nie jest zbytnio zadowolony zachowaniem bandita. Ale co to? Mikołaj kładzie pod choinką prezent dla bandita. Oddając prezenty, bandit zasłużył na nagrodę. Postąpiłeś słusznie, bandicie. Wesołych świąt! To autobus Buster. Puszczanie latawców to wspaniała zabawa. Uważaj! O nie! Scout przypadkowo uderzyła w Bustera i latawiec odleciał w siną dal. Scout z pewnością zrobiła to niechcący, Busterze. Zobacz, co to jest. To list zaadresowany do świętego Mikołaja, który nie został dostarczony. Buster ma chyba jakiś pomysł. Sam dostarczy list i zadba o to, żeby bezpiecznie trafił do Mikołaja. O nie! List! Uff, dziękuję za pomoc, Robinie. Buster ruszył w drogę. Do bieguna północnego, gdzie mieszka święty Mikołaj, jest całkiem spory kawałek. Jest zimno i ciężko się jedzie. Busterze, uważaj, żebyś się nie zgubił. O rety, już niedaleko, Busterze. A co to takiego? Ślady reniferów? Zobacz, to Mikołaj! Buster dotarł na miejsce. Mikołaj się z tobą wita, Busterze. Zbliż się i daj mu list. Buster przebył długą drogę, żeby go dostarczyć. Ciekawe, co jest w nim napisane. Wow! To prośba, żeby Mikołaj dał Busterowi pod choinkę nowy latawiec. List napisała Scout. Scout to naprawdę wspaniały przyjaciel. Święty Mikołaj już wie, co ma zrobić. Świetnie się spisałeś, Busterze, dostarczając ten list. Jest świąteczny poranek. Obudź się, Busterze!
Ojej, pod choinką nic nie ma. Może Mikołaj był bardzo zajęty. Chwileczkę, jednak jest dla ciebie prezent. Wesołych świąt, Busterze! Oto on, dokładnie tak, jak prosiła Scout. Nowy latawiec, który zastąpi ten, co odleciał. Dziękuję, Scout, to naprawdę wspaniały prezent. Cześć, Buster. Cześć, Digger. Ale duży zamek zbudowaliście. To mewa Sandy. Uważaj, Sandy. Nie stawaj na zamku z piasku, bo... O nie. Biedni Digger i Buster. Uciekaj stąd, Sandy. Nieuważny ptak. Co zobaczyłeś, Buster? To czerwony kształt wystający z piasku. Ciekawe, co to jest. Dobra robota, Digger. To trójkąt, ale fajnie. Zobacz, Sandy znalazła żółty kształt. To koło. Czy znajdziesz więcej, Sandy? I kolejny. Ten jest niebieski. Szybko, wykop go. To kwadrat. Ma cztery boki. Wow, tak dużo kształtów. Trójkąty, kółka, prostokąty, sześciokąty. Sandy, czekaj! No nie, zamki z piasku tak łatwo zepsuć. Chwila. Buster chyba ma pomysł. Buster i Digger zbierają kształty. Ciekawe, co z nimi zrobią. Ustawiają je na sobie. Chyba budują wieżę. Już tylko jeden na samą górę. To jest to, Buster. Powoli, powoli. Tutaj. Idealnie. Wow! Buster i Digger zrobili wieżę z kształtów. To był świetny pomysł. Teraz mogą wrócić do budowania zamku z piasku. A Sandy może spokojnie stać na budowli, która się nie zawali. Dobra robota, Buster. Do widzenia, Buster. Do widzenia, Digger.
Usiądźcie i posłuchajcie opowieści o czarodzieju Busterze. Oto autobus Buster. Buster jedzie właśnie przez zaczarowany las. Chwileczkę, przy drodze widzę coś niezwykłego. Myślę, że to księga z zaklęciami. Wow, dzięki niej Buster może coś wyczarować. Zobaczcie, Scout, Terry i Jessie są na placu miejskim. Wygląda na to, że Buster chce rzucić jakieś zaklęcie. Czy to by mogło być? Wow, kapelusz czarodzieja! Buster naprawdę potrafi czarować. Ciekawe, jakiego zaklęcia użyje Buster, żeby pomóc Terry'emu. Abracadabra. Wow, Buster powiększył rośliny. Niezła sztuczka, czarodzieju Busterze.
Jakie jeszcze zaklęcia są w Księdze Czarów? Zaklęcie pszczoły? Oj, zobaczcie! Buster zamienił Scout w pszczołę. Scout świetnie się bawi, latając tu i tam. Myślę, że Jessie też chciałaby polatać. Którego zaklęcia można użyć? Zaklęcie bańki? Nieźle! Jessie dryfuje zamknięta w bańce. Świetna robota, czarodzieju Busterze. O, zobaczcie, jaki on jest senny. Chcesz uciąć sobie drzemkę, Busterze? O rety, chyba coś poszło nie tak. Cała ta magia wymknęła się spod kontroli. Szybko, Busterze, musisz to wszystko odczarować. Pośpiesz się, Busterze. Uff, udało się. Buster zdjął wszystkie zaklęcia. Przyjaciele Bustera nie są zbytnio zadowoleni z jego czarów. Buster odkłada księgę zaklęć tam, gdzie ją znalazł. I tak kończy się bajka o czarodzieju Busterze.